Tutaj dość dużo ludzi było w konspiracji z tych miejscowych. W Armii Krajowej, nie wiem, czy bataliony chłopskie też tu były?
Gdzieś słyszałam o tym, ale tego nie wiem dokładnie. No, słyszałam o tych batalionach. I no tyle wiem, że tutaj ten sąsiad nie żyje już.
Często.
Oboje nie żyją. To tę partyzantkę prowadził. No to tu się na wieczór schodzili, tatuś nie należał do tego. Schodzili się tu na wieczór, umawiali, co tam mają, gdzie robić. I Gruszka, Gruszka z Rakowa na jakiś wywiad y, szedł do, y, do brzegów, dosyć, że przez ten most przechodził, a, a tam był y, żołnierz niemiecki. No i a ten z karabinem, taki ważny, przez ten most przechodził i ten Niemiec y, złapał go, legitymuje, a, a tu partyzant. No i ten się nie bronił, bo jakiś był taki stremowany, czy, czy jak. No i, i zabrał go z kół, zabrał go do Sokołowa, tam do, do trasy, do szosy, jak pociąg szedł. I tam ludzie mówili, że złapały go te Niemcy i na, te, na przyczepę jak rzuciły, to ino krew poszła z tej przyczepy pod spód. No ale nie słychać było, ci się boli te partyzanty, żeby ich nie wydał, bo to takiego jak złapali, to ciągnęli, żeby, żeby wydał, kto jest, należy do tego. No i, ale widać, umarł na tej przyczepie i nic tu cichutko. Ci pouciekali, Gdzie mogli, a się uspokoiło. Tak, a tatuś nie chciał należeć, bo ja mam rodzinę. Ja mam rodzinę. I tamci pouciekali, a tatuś nie, nie wyszedł z domu. I no, ja muszę z rodziną.